Pierwszą korzyścią jest na pewno oszczędność kosztów. Zamiast zatrudniać pełnoetatowego pracownika, płacisz jedynie za rzeczywiście wykonaną pracę lub ustalony wcześniej abonament, dzięki czemu masz pełną kontrolę nad kosztami. Oszczędności nierzadko potrafią sięgać nawet 60-70% przy zbliżonym rezultacie. Tak imponujący efekt jest możliwy m.in. dzięki wysokiej elastyczności tej usługi. Możesz łatwo zwiększać lub zmniejszać zakres współpracy, dostosowując ją precyzyjnie do aktualnych potrzeb biznesu. Istotne znaczenie ma też szybkie wdrażanie zmian i usprawnianie procesów. Z mojego doświadczenia wynika, że zewnętrzny CFO przy odpowiednim podejściu potrafi znacznie szybciej wprowadzać zmiany niż osoba na etacie, która często potrzebuje wielu miesięcy na wdrożenie się w specyfikę firmy. A trzeba jeszcze pamiętać o czasie potrzebnym na rekrutację takiej osoby, podczas gdy zewnętrzny CFO może zacząć działania często z dnia na dzień.